Nazywam się Anna, mam dwadzieścia pięć lat i pracuję jako projektantka graficzna w małej firmie reklamowej w Warszawie. Zawsze myślałam, że moje życie będzie proste. Ukończę studia, znajdę pracę, zakocham się, kupię dom i będę żyła szczęśliwie. I na początku tak właśnie było. Poznałam Marka, przystojnego, pewnego siebie prawnika, który wydawał się spełnieniem moich marzeń. Po dwóch latach znajomości wzięliśmy ślub i rozpoczęliśmy wspólne życie. Ale nigdy nie spodziewałam się, że wszystko może tak nagle się zmienić, że człowiek, którego kochałam, przemieni się w kogoś, kogo nie rozpoznaję. Ty głupia, bezwartościowa suko, to wszystko twoja wina. Gdybyś nie nalegała na ten pieprzony dom, nie bylibyśmy teraz w tym bałaganie. Marek stał nade mną, jego twarz wykrzywiona w grymasie wściekłości, gdy ja, skulona przy ścianie, z krwią spływającą po twarzy, błagałam go, żeby przestał. W tle słyszałam głos mojej siostry Karoliny. Anna, to ty go do tego doprowadziłaś. Zawsze byłaś zbyt wymagająca. Jeśli kiedykolwiek czułeś się zdradzony przez osoby, które powinny cię chronić, albo jeśli znalazłeś się w związku, który powoli zamienił się w koszmar, daj łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał, aby dowiedzieć się, jak znalazłam siłę, by uciec i odbudować swoje życie. Obiecuję, że moja historia może dać ci nadzieję, której tak desperacko potrzebujesz. Poznałam Marka na imprezie firmowej, gdzie jego kancelaria współpracowała z moją agencją reklamową. Od pierwszej chwili było między nami coś wyjątkowego. Ta iskra, o której czytasz w książkach, ale nie wierzysz, że istnieje naprawdę. Był wysoki, z ciemnymi włosami i przenikliwymi niebieskimi oczami, które wydawały się widzieć mnie naprawdę. Nie tylko moją powierzchowność, ale to, kim jestem w środku. Rozśmieszał mnie jak nikt inny i potrafił sprawić, że czułam się wyjątkowa. Nasze pierwsze spotkanie było jak scena z filmu romantycznego. Stałam przy barze, czekając na drinka, gdy poczułam czyjś wzrok na sobie. Odwróciłam się i zobaczyłam go. Opierał się niedbale o ścianę, z kieliszkiem wina w dłoni, uśmiechając się do mnie w sposób, który sprawił, że moje serce zabiło szybciej. Podszedł do mnie, przedstawił się i zaczęliśmy rozmawiać. Rozmowa płynęła tak naturalnie, jakbyśmy znali się od lat. Jestem prawnikiem, ale to tylko sposób na zarabianie pieniędzy, powiedział mi wtedy. Moim prawdziwym marzeniem jest podróżowanie po świecie i poznawanie różnych kultur. To właśnie takie wyznania sprawiły, że poczułam z nim natychmiastową więź. Też miałam marzenia wykraczające poza moją codzienną pracę. W pierwszych miesiącach naszego związku Marek był idealnym partnerem. Czuły, troskliwy, zawsze gotowy słuchać o moich problemach i marzeniach. Pamiętam, jak pewnego wieczoru, gdy miałam bardzo stresujący dzień w pracy, przyszłam do domu i zastałam go przygotowującego kolację przy świecach. Zapach świeżo upieczonego chleba i gulaszu wypełniał mieszkanie, a na stole stał bukiet moich ulubionych kwiatów, frezji. Zasługujesz na to, by ktoś się tobą zaopiekował, powiedział, odsuwając dla mnie krzesło.
Jesteś najwspanialszą osobą, jaką kiedykolwiek poznałem. Nasze pierwsze Boże Narodzenie razem spędziliśmy w małym, przytulnym domku w górach, który wynajęliśmy na tydzień. Śnieg padał nieprzerwanie, otulając wszystko wokół białą kołdrą, a my siedzieliśmy przed kominkiem, pijąc grzane wino i planując naszą przyszłość. To właśnie wtedy po raz pierwszy rozmawialiśmy o kupnie własnego domu. Wyobraź sobie miejsce, które będzie całkowicie nasze, mówił Marek, kreśląc w powietrzu kształty wymyślonych pokoi. Duży salon z kominkiem, pracownia dla ciebie, gdzie będziesz mogła rozwijać swoje projekty, ogród, gdzie będziemy mogli uprawiać własne warzywa. Jego entuzjazm był zaraźliwy i wkrótce oboje marzyliśmy o idealnym domu. Po ślubie, który odbył się w małym kościółku w mojej rodzinnej miejscowości, rozpoczęliśmy poszukiwania. Przejrzeliśmy dziesiątki ofert, odwiedziliśmy niezliczoną ilość nieruchomości, aż w końcu znaleźliśmy dom na przedmieściach Warszawy, z małym ogrodem i przestronnym salonem. Był droższy niż zakładaliśmy, ale Marek przekonał mnie, że możemy sobie na niego pozwolić. Z twoją pensją i moją, plus premią, którą dostanę w przyszłym kwartale, bez problemu poradzimy sobie z ratami, zapewniał mnie, ściskając moją dłoń, gdy podpisywaliśmy umowę kredytową. Czułam lekki niepokój, patrząc na kwotę, którą będziemy musieli spłacać przez następne trzydzieści lat. Ale zaufałam mu. Był przecież prawnikiem, znał się na finansach lepiej niż ja. Pierwsze tygodnie w nowym domu były jak sen. Spędzaliśmy każdy wolny moment na urządzaniu wnętrz, wybieraniu mebli, malowaniu ścian. Pamiętam zapach świeżej farby, który utrzymywał się przez wiele dni i to uczucie dumy, gdy widziałam, jak nasze wspólne wizje nabierają kształtów. W weekendy pracowaliśmy w ogrodzie, sadząc kwiaty i warzywa, planując, gdzie postawimy altankę na letnie wieczory. Ale w ciągu kilku miesięcy atmosfera zaczęła się zmieniać. Marek stawał się coraz bardziej nerwowy. Często zostawał dłużej w pracy, a gdy wracał do domu, był milczący i poirytowany. Na początku myślałam, że to tylko stres związany z trudną sprawą, nad którą pracował, ale z czasem jego zachowanie stawało się coraz bardziej niepokojące. Pierwszy poważny incydent miał miejsce około sześciu miesięcy po wprowadzeniu się do nowego domu. Przygotowałam uroczystą kolację, by uczcić jego awans w kancelarii. Nakryłam do stołu naszą najlepszą zastawą, zapaliłam świecę, otworzyłam butelkę drogiego wina. Czekałam na niego do późna, ale nie pojawił się ani nie odbierał telefonu. Gdy w końcu wrócił, było już po północy. Wszedł do domu, zataczając się lekko. Od razu wyczułam woń alkoholu. Co to ma być? Zapytał, wskazując na stół.
Jakiś pieprzony teatrzyk? Myślisz, że mam czas na takie głupoty? Byłam zaskoczona jego reakcją. Chciałam tylko uczcić twój awans, odpowiedziałam cicho. Czekałam na ciebie. Awans? Zaśmiał się gorzko. Jaki awans? Zostałem pominięty. Ten dupek Kowalski dostał stanowisko, które mi obiecano. Och, Marek, tak mi przykro. Chciałam go przytulić, ale odepchnął mnie gwałtownie. Przykro ci? Tobie jest przykro? Jego głos podniósł się do krzyku. To wszystko przez ten pieprzony dom. Gdybyśmy nie wzięli tego kredytu, mógłbym zaryzykować zmianę pracy, poszukać czegoś lepszego. Ale teraz jestem uwięziony. Wtedy po raz pierwszy zobaczyłam tę stronę Marka. Wściekłość, która zdawała się go pochłaniać całkowicie. Zrzucił zastawę ze stołu jednym ruchem ręki. Talerze rozbiły się o podłogę z głośnym trzaskiem. Odłamki porcelany rozprysły się po całym pokoju. Wino rozlało się po białym obrusie, tworząc krwisto-czerwoną plamę. Stałam jak sparaliżowana, nie poznając człowieka, którego poślubiłam. Po chwili wściekłość Marka minęła tak nagle, jak się pojawiła. Osunął się na kolana wśród odłamków porcelany i zaczął płakać. Przepraszam, Aniu. Tak bardzo przepraszam. Szlochał, obejmując moje nogi. Nie wiem, co we mnie wstąpiło. To stres. Tylko stres. Obiecuję, że to się nigdy więcej nie powtórzy. I uwierzyłam mu. Pomogłam mu wstać, opatrzyłam drobne skaleczenia, które zdobił od potłuczonej porcelany i razem posprzątaliśmy bałagan. Tej nocy przytulał mnie mocno, szepcząc obietnice i przeprosiny, a ja przekonywałam samą siebie, że to był tylko jednorazowy incydent, że wszystko będzie dobrze. Ale nie było. W ciągu następnych miesięcy Marek stawał się coraz bardziej wybuchowy. Drobne nieporozumienia przeradzały się w gwałtowne kłótnie, podczas których krzyczał na mnie, obrażał, a czasem rzucał przedmiotami. Za każdym razem przepraszał, obiecywał poprawę, a ja, naiwna, wierzyłam, że naprawdę żałuje i że tym razem się zmieni. Sytuacja finansowa też się pogarszała. Okazało się, że Marek zaciągnął dodatkowe kredyty, o których mi nie powiedział. Na luksusowy samochód, na drogie garnitury, na wakacje, których nie mogliśmy sobie pozwolić. Rachunki piętrzyły się na kuchennym blacie, a ja coraz częściej używałam swojej karty kredytowej, by zapłacić za podstawowe rzeczy jak jedzenie czy rachunki za prąd. Pewnego wieczoru, gdy próbowałam delikatnie poruszyć temat naszych finansów, Marek wpadł w szał. Krzyczał, że to moja wina, że to ja nalegałam na kupno domu, że gdyby nie ja, jego życie byłoby lepsze. A potem po raz pierwszy uderzył mnie otwartą dłonią w twarz. Siła uderzenia była tak duża, że upadłam na podłogę.
Przez chwilę nie mogłam złapać tchu, a w uszach dzwoniło mi od siły ciosu. Marek zamarł, patrząc na swoją dłoń, jakby nie mógł uwierzyć w to, co zrobił. Potem rzucił się do mnie, przepraszając i błagając o wybaczenie. Płakał, przysięgał, że to się nigdy więcej nie powtórzy, że poszuka pomocy, że zmieni się dla mnie. I mimo że głos w mojej głowie krzyczał, że powinnam uciekać, zostałam. Próbowałam racjonalizować jego zachowanie. Stres w pracy, problemy finansowe, może depresja. Zaczęłam chodzić na palcach we własnym domu, starając się nie prowokować jego gniewu. Unikałam przyjaciół i rodziny. Wstydziłam się siniaków, które coraz częściej pokrywały moje ciało i kłamstw, które musiałam wymyślać, by je wyjaśnić. Wpadłam na drzwi. Potknęłam się na schodach. Jestem taka niezdarna. Uderzyłam się o kant stołu. Moja siostra Karolina była jedyną osobą, która wiedziała o moim koszmarze. Albo przynajmniej tak myślałam. Pewnego dnia, gdy Marek był w pracy, zaprosiłam ją do naszego domu. Miałam dość ukrywania prawdy, dość samotności w moim cierpieniu. Potrzebowałam kogoś, kto by mnie wysłuchał, kto by mi pomógł znaleźć wyjście z tej sytuacji. Siedzieliśmy przy kuchennym stole, ja z twarzą ukrytą w dłoniach, opowiadając jej wszystko. O przemocy, o długach, o strachu, który stał się moim stałym towarzyszem. Gdy skończyłam, podniosłam wzrok, oczekując współczucia, wsparcia, może nawet planu ucieczki. Zamiast tego zobaczyłam na jej twarzy wyraz dezaprobaty. Aniu, zaczęła powoli, sącząc kawę, którą jej zrobiłam. Nie wydaje ci się, że trochę dramatyzujesz? Marek to dobry człowiek. Przechodzi po prostu trudny okres. Nie mogłam uwierzyć w to, co słyszę. Dramatyzuję? Karolina, on mnie bije. Wzruszyła ramionami. Mężczyźni czasem tracą panowanie nad sobą, zwłaszcza gdy są pod presją. A ty, cóż, zawsze byłaś dość wymagająca. Te wszystkie twoje marzenia o idealnym domu, idealnym życiu. Może po prostu oczekujesz zbyt wiele. Czułam, jak łzy napływają mi do oczu. Moja własna siostra, osoba, na której wsparcie liczyłam najbardziej, obwiniała mnie za przemoc, której doświadczałam. To było jak drugi policzek, bardziej bolesny niż jakikolwiek fizyczny cios, jaki otrzymałam od Marka. Powinnaś być bardziej wyrozumiała, kontynuowała Karolina. Wspierać go, zamiast dodawać mu zmartwień i może trochę bardziej się postarać. Wiesz, zadbać o siebie, o dom. Mężczyźni cenią, gdy kobieta dba o ognisko domowe. Siedziałam naprzeciwko niej, niezdolna do wypowiedzenia słowa. Jak mogła to mówić? Jak mogła sugerować, że zasługuję na przemoc, której doświadczam? W tamtym momencie zdałam sobie sprawę, że jestem bardziej samotna niż myślałam. Nie mogłam liczyć nawet na własną rodzinę. Po wyjściu Karoliny płakałam przez wiele godzin. Czułam się zdradzona, opuszczona i całkowicie bezsilna. Może miała rację. Może to była moja wina. Może gdybym była lepszą żoną, Marek nie musiałby uciekać się do przemocy. Te myśli zatruwały mój umysł przez następne tygodnie. Starałam się być lepszą żoną.
Gotowałam ulubione potrawy Marka, dbałam o dom, nie wspominałam o rachunkach czy jego późnych powrotach do domu. Ale nic się nie zmieniło. Właściwie było coraz gorzej. Kulminacja nastąpiła w drugą rocznicę naszego ślubu. Przez cały dzień przygotowywałam specjalną kolację. Kupiłam nową sukienkę, zrobiłam sobie makijaż, starając się ukryć siniaki na twarzy. Chciałam wierzyć, że może tym razem będzie inaczej, że magia tego szczególnego dnia przypomni nam obu, dlaczego się pokochaliśmy. Marek wrócił do domu pijany. Gdy tylko przekroczył próg, wiedziałam, że to będzie zły wieczór. Jego oczy były zaczerwienione, a na twarzy miał ten specyficzny wyraz, mieszankę gniewu i pogardy, którą znałam aż za dobrze. Co to ma być? Zapytał, wskazując na stół. To nasza rocznica, odpowiedziałam cicho. Pomyślałam, że moglibyśmy... Nie dokończyłam zdania. Marek chwycił talerz z sałatką i rzucił nim o ścianę. Rocznica? Rocznica czego? Największego błędu mojego życia? Stałam jak sparaliżowana, gdy zbliżył się do mnie. Czułam zapach alkoholu i pot. Wiesz, co dziś zrobiłem? Zapytał, chwytając mnie za ramiona i potrząsając mną gwałtownie. Musiałem błagać o przedłużenie terminu spłaty kredytu. Błagać jak jakiś żebrak. A wszystko przez ciebie i ten pieprzony dom. Marek, proszę. Zaczęłam, ale przerwał mi, uderzając mnie pięścią w twarz. Upadłam na podłogę, czując metaliczny smak krwi w ustach. Ale nie przestał. Kopnął mnie w brzuch, potem jeszcze raz i jeszcze. Krzyczał coś, ale nie rozumiałam słów przez szum w uszach i własny płacz. W pewnym momencie przestał i wyszedł z domu, trzaskając drzwiami. Leżałam na podłodze, skulona, z twarzą we krwi, niezdolna do ruchu. Nie wiem, jak długo tam leżałam. Minuty, a może godziny. W końcu usłyszałam dzwonek do drzwi. Z ogromnym wysiłkiem podniosłam się i przytrzymując się ściany, doczołgałam do drzwi. Na progu stała Karolina. Przyszła złożyć nam życzenia z okazji rocznicy. Gdy zobaczyła mój stan, zbladła. Mój Boże, Anna, co się stało? Nie miałam siły kłamać. Marek, wyszeptałam. On. Karolina weszła do środka. Pomogła mi dojść do kanapy. Przyniosła mi wodę. Zaczęła oczyszczać rany na mojej twarzy. A potem powiedziała coś, co mnie zmroziło. Musisz go przeprosić, Aniu. Cokolwiek zrobiłaś, co go tak zdenerwowało, musisz to naprawić. Nie możesz stracić męża. Patrzyłam na nią z niedowierzaniem. Przeprosić? Karolina, on prawie mnie zabił. Nie przesadzaj, odpowiedziała, przewracając oczami. Trochę cię uderzył. To się zdarza w małżeństwach. Mama też wiele wycierpiała od taty, a jednak zostali razem do końca. W tamtym momencie zrozumiałam, dlaczego Karolina tak reaguje. Nasze dzieciństwo, przemoc, której byłyśmy świadkami, to wszystko znormalizowało dla niej to, co działo się w moim małżeństwie. Ale ja nie chciałam takiego życia. Nie chciałam stać się moją matką. Złamaną, zahukaną kobietą, która pozwalała się traktować jak worek treningowy.
Wyjdź, powiedziałam cicho, ale stanowczo. Co? Karolina wyglądała na zaskoczoną. Powiedziałam: wyjdź. Nie chcę cię tu widzieć. Nie chcę słuchać twoich rad. Nie chcę twojego toksycznego wsparcia. Ale Ania... Wyjdź! Krzyknęłam, ignorując ból, który przeszył moje żebra. Wyjdź i nie wracaj, dopóki nie zrozumiesz, że to, co mi się dzieje, nie jest normalne ani akceptowalne. Karolina wyszła, trzaskając drzwiami podobnie jak Marek kilka godzin wcześniej. Znów zostałam sama, ale tym razem czułam coś innego niż strach czy rozpacz. Czułam gniew. Czysty, palący gniew. I ten gniew dał mi siłę, by sięgnąć po telefon i zadzwonić pod numer, którego nigdy wcześniej nie odważyłam się użyć. Na policję. Gdy funkcjonariusze przyjechali, byłam już spakowana. Mała walizka z najpotrzebniejszymi rzeczami stała przy drzwiach. Pokazałam im swoje obrażenia, opowiedziałam o wszystkim, co przeżyłam przez ostatnie miesiące. Widziałam szok na ich twarzach. Nawet oni, którzy na co dzień stykają się z różnymi formami przemocy, byli wstrząśnięci moim stanem. Chce pani złożyć oficjalne zawiadomienie? Zapytał jeden z policjantów. Młody mężczyzna z współczującym spojrzeniem. Tak, odpowiedziałam bez wahania. I chcę zakaz zbliżania się. Boję się, że gdy wróci i zobaczy, że nie ma mnie w domu, będzie mnie szukał. Policjanci zabrali mnie na komisariat, gdzie złożyłam zeznania. Potem pojechałam do szpitala, gdzie udokumentowano moje obrażenia. Złamane żebro, wybity ząb, liczne siniaki i rany cięte od potłuczonego szkła. Lekarze byli delikatni i współczujący, w przeciwieństwie do mojej siostry. Nie miałam gdzie się zatrzymać. Nie mogłam wrócić do domu, a do Karoliny też nie chciałam iść. Na szczęście szpital skontaktował mnie z fundacją pomagającą ofiarom przemocy domowej. Zaoferowali mi miejsce w schronisku dla kobiet, gdzie mogłam zostać, dopóki nie stanę na nogi. Schronisko było skromnym miejscem, ale czułam się tam bezpiecznie. Po raz pierwszy od miesięcy mogłam spać bez strachu, że obudzę się od uderzenia. Poznałam tam inne kobiety, które przeżyły podobne koszmary, niektóre gorsze niż mój. Ich historie, ich siła, ich determinacja, by odbudować swoje życie, były dla mnie inspiracją. W schronisku dostałam również wsparcie psychologiczne. Moja terapeutka, pani Magda, pomogła mi zrozumieć, że to, co mi się przydarzyło, nie było moją winą, że zasługuję na lepsze życie, na bezpieczeństwo, na szacunek. Z jej pomocą zaczęłam odbudowywać swoją wartość, uczyć się rozpoznawać toksyczne wzorce i stawiać zdrowe granice. W międzyczasie toczyła się sprawa sądowa.
Marek został aresztowany tej samej nocy, gdy zgłosiłam przemoc. Nie stawiał oporu. Podobno był tak pijany, że ledwo stał na nogach. Gdy wytrzeźwiał i dowiedział się, co zrobił, próbował się ze mną skontaktować. Dzwonił, wysyłał wiadomości, błagał o wybaczenie. Ale ja nie odpowiadałam. Wiedziałam, że to tylko kolejna faza cyklu przemocy. Po wybuchu gniewu zawsze przychodziły przeprosiny, a potem wszystko zaczynało się od nowa. Tym razem nie zamierzałam wracać do tego koszmaru. Sąd przyznał mi zakaz zbliżania się, a Marek został oskarżony o przemoc domową. Proces był trudny. Musiałam ponownie przeżywać wszystkie traumatyczne wydarzenia, mówić o nich przed obcymi ludźmi, patrzeć na Marka siedzącego naprzeciwko mnie w sali sądowej. Ale nie byłam sama. Miałam wsparcie fundacji, mojej terapeutki, a nawet adwokata, który zgodził się reprezentować mnie pro bono. Karolina pojawiła się w sądzie podczas jednej z rozpraw. Siedziała z tyłu sali, nie odzywając się do mnie, ale widziałam wyraz jej twarzy, gdy słuchała moich zeznań, gdy oglądała zdjęcia moich obrażeń. Widziałam, jak jej pewność siebie kruszy się, jak zdaje sobie sprawę z ogromu krzywdy, którą mi wyrządziła, odmawiając mi wsparcia, gdy najbardziej go potrzebowałam. Po rozprawie podeszła do mnie na korytarzu. Wyglądała na mniejszą niż zwykle, jakby skurczyła się pod ciężarem swojej winy. Aniu, zaczęła niepewnie. Ja... przepraszam. Nie miałam pojęcia, że to było aż tak poważne. I chciałam krzyczeć, że powinna była wiedzieć, że jej mówiłam, że błagałam o pomoc. Ale zamiast tego spojrzałam na nią ze współczuciem. Karolina też była ofiarą. Ofiarą tych samych toksycznych wzorców, które prawie zniszczyły mnie. Wiesz, dlaczego broniłaś Marka? Zapytałam cicho. Bo to było łatwiejsze niż przyznać, że nasza rodzina była dysfunkcyjna. Że to, co tata robił mamie, nie było normalne ani akceptowalne. Że oboje dorastałyśmy w cieniu przemocy domowej. Łzy napłynęły jej do oczu. Myślałam, że to normalne, wyszeptała. Że wszystkie małżeństwa tak wyglądają, że kobiety po prostu muszą to znosić. Objęłam ją, ignorując ból, który wciąż czułam przy każdym głębszym oddechu. Nie muszą, powiedziałam stanowczo. I my też nie musimy. Możemy przerwać ten cykl. Możemy żyć inaczej. Nasza droga do pojednania była długa i trudna. Karolina musiała przepracować własne demony, zrozumieć, jak bardzo jej reakcja zraniła mnie w najgorszym momencie mojego życia. Ale z czasem odbudowałyśmy naszą więź, silniejszą, zdrowszą, opartą na wzajemnym szacunku i zrozumieniu. Marek został skazany na trzy lata więzienia za przemoc domową. Dom, który kiedyś był moim marzeniem, a potem stał się moim więzieniem, został sprzedany, by spłacić część długów.
Straciłam wiele: oszczędności, poczucie bezpieczeństwa, część zdrowia, ale zyskałam coś cenniejszego: wolność, świadomość własnej siły i determinację, by nigdy więcej nie pozwolić nikomu traktować mnie w ten sposób. Dziś, dwa lata po tych wydarzeniach, moje życie wygląda zupełnie inaczej. Mieszkam w małym, ale przytulnym mieszkaniu, które wynajmuję sama. Wróciłam do pracy jako projektantka graficzna, ale tym razem w firmie, którą sama założyłam. Odnowiłam kontakty z przyjaciółmi, których odsunęłam w czasie małżeństwa z Markiem. Widuję się regularnie z Karoliną, która teraz jest moją największą orędowniczką. Nie jest łatwo. Wciąż mam koszmary, wciąż się wzdrygam, gdy ktoś podnosi głos lub wykonuje gwałtowny ruch w mojej obecności. Ale każdego dnia jest trochę lepiej. Każdego dnia przypominam sobie, że jestem silna, że przetrwałam, że zasługuję na miłość i szacunek. Kilka miesięcy temu otrzymałam list od Marka. Przysłał go przez swojego adwokata, respektując zakaz kontaktowania się ze mną. Przepraszał za wszystko, co mi zrobił. Pisał, że uczestniczy w terapii dla sprawców przemocy, że zrozumiał, jak bardzo mnie skrzywdził. Nie odpisałam. Jego skrucha jest ważna dla jego własnego procesu zdrowienia, ale ja już nie jestem częścią jego życia. Moje przebaczenie, jeśli kiedykolwiek przyjdzie, będzie dla mnie, nie dla niego. Dzielę się tą historią nie po to, by wzbudzić litość, ale by dać nadzieję innym kobietom, które mogą być uwięzione w podobnych sytuacjach. By pokazać, że ucieczka jest możliwa, że po drugiej stronie jest życie. Może nie idealne, ale bezpieczne i godne. I by przypomnieć, że przemoc nigdy nie jest winą ofiary, niezależnie od tego, co mówią sprawcy czy nawet bliscy. Moje doświadczenia nauczyły mnie, jak ważne jest stawianie granic, jak kluczowe jest słuchanie swojej intuicji i jak istotne jest otaczanie się ludźmi, którzy wspierają, a nie podważają twoją wartość. Nauczyły mnie też, że czasami największą odwagą jest po prostu odejście, zostawienie za sobą toksycznej sytuacji, nawet jeśli oznacza to wejście w nieznane. Zastanawiałaś się kiedyś, czy twój związek jest zdrowy? Czy są w nim wzorce, które cię niepokoją, ale które racjonalizujesz lub ignorujesz? Czy zdarza ci się chodzić na palcach wokół partnera, bojąc się jego reakcji? Jeśli twoja odpowiedź na którekolwiek z tych pytań brzmi tak, proszę, nie ignoruj tych znaków ostrzegawczych. Nie czekaj, aż będzie za późno, aż stracisz siebie w czyimś gniewie. Jeśli moja historia w jakikolwiek sposób rezonuje z twoimi doświadczeniami, daj łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Każda z nas ma swoją historię, a dzieląc się nimi, Tworzymy przestrzeń do rozmowy o tematach, które zbyt długo były otoczone milczeniem i wstydem. Pamiętaj, że zasługujesz na związek, w którym czujesz się bezpiecznie, szanowana i kochana. Związek, w którym możesz być sobą bez strachu przed konsekwencjami. Związek, który dodaje ci skrzydeł, a nie podcina je. Dziękuję, że wysłuchałaś mojej historii. Mam nadzieję, że wniosła coś wartościowego do twojego życia. I pamiętaj, nawet w najgłębszej ciemności jest światło. Czasami po prostu musimy być odważni, by je zobaczyć.